A, proszę Państwa, wiecie gdzie jestem, dlatego nie będę się tu za bardzo rozgadywał oraz pierdyliardował w tym miejscu. Szybko ściągam puchę, bo jest zimno i pada deszcz i wieje witr. O, i ręka mi odmarza, ale już jeszcze będę musiał tam znowuż wejść w tą strefę zamkniętą. Mam nadzieję, że widzicie puchę. Jest na tym takim białym słupku. Ona też jest biała. E, ile wisi? Nie pamiętam, ale trochę wisi. Zaraz gdzieś tu się wyświetli, bo pewnie to już sprawdzę. Tutaj siedzą dwa ptaszydła, ale te niemieckie morskie ptaszydła nie są e, takie niebezpieczne dla moich puszek. A może jeszcze nie wiedzą, co to jest i że tu można dziobnąć. Dobra, widok taki na mostki. Mam nadzieję, że te dźwigi mi się tam załapały chociaż trochę, chociaż znając życie, to nic tam dalej nie będzie widać niż ten pomostek. Dobra, ja kończę i życzę wam dużo słońca oczywiście. Tak więc zajeżdżam tu morskim adiosem. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, ale niestety nie dostanę się do puchy. Tym razem zabezpieczenia są lepsze. Tak więc następnym razem coś sprawdzę, zanim zacznę fisiować tutaj na antenie. Przed tutaj milionami radiosłuchaczy. Tak więc przepraszam, proszę Państwa, i mówię wam drugi raz adios. Kłódkowe adios.